Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony mister KubaYT, dzisiaj ze mną
Maspianko.
i nagrywamy sobie Case Simulator. Znaczy ja nagrywam.
On nagrywa, a ja oglądam jego filmiczek.
Ale... Serio?
Tak. Tylko że bez głosu.
No. To masz szczęście. Nie mam co nagrywać, więc nagram Case Simulator, bo jeszcze nie ma piętnastu wyświetleń na Mortal Kombat. Dlatego teraz nagrywam Case Simulator, bo nie mam...
Wszyscy będą mnie widzieć.
Bo nie mam fajnej gry do nagrania. Żadnej gry fajnej nie ma do nagrania. Bo Case Simulator, bo Mortal Kombat dopiero będzie nagrane, jak będzie mieć piętnaście wyświetleń. Jem sobie kanapeczkę. Jest pianko, a ty jeszcze jesteś w, w higienie osobistej? Czyli w cudzysłowie w łazience?
Nie.
No dobrze.
<laughs> Nie widzisz na kamerce?
Nie, bo ja mam włączoną, ale nie włączaj.
Już dawno włączyłem.
To dobrze. M dwa cztery dziewięć Star Trek.
No fajnie, fajnie. W końcu przeszłeś tą misję.
Zobaczymy.
<laughs>
To na chwilę robię cięcie. Albo nie, nie robię cięcia. Mam za dużo broni. Muszę sprzedać, żebym nie musiał do góry szybko iść. Dobra, otwieram skrzynki.
Bullshit. Po, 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 po.
Nie shituj mi tu. Okej, zobaczymy, co się teraz trafi. Kupa.
Ja coś sobie nagram.
Co?
Kupę. <laughs> Nie wiem.
Śmieszne.
A dzisiaj na pewno muszę nagrać G T A. <clears throat> Wiem co. Chcę nagram.
Co?
To o, o tych krosach.
A ty krasa?
Mhm.
Ale ty pisz, który to odcinek, bo oni ludzie nie wiedzą.
Okej, okej. Ale to i tak wtedy był pierwszy, więc wiesz.
Co, co, to, no to co? Oni sobie mogą pomyśleć, że to jest czterdziesty ósmy na przykład.
No.
Mhm. To, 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 już nie wiem.
Co ty odwalasz?
Kupę.
To ja się muszę...
Puścił mnie już nie.
To ja się rozłączam.
Nie, wiesz, że żartowałem?
Ale nie, chłopie, na odcinku nie rób takiego odgłosu, bo to jest trochę dziwne.
Puścił piczko.
Co?
Dobra, dobra.
Co?
Nic. Nic.
Grotto! Jest grotto. Co ty robisz?
<laughs>
Czy ty sikasz do szklanki?
Wiesz, co jest?
Czy ty sikasz do szklanki?
<laughs> Nie. Są palce.
To dobrze. Co?
<laughs> Są palce.
Aha. Co dziwne.
<laughs> Oh my god. Opa, tutaj.
Parę tygodni już parę tygodni już nie trafiła mi się ani jedna kosa. Parę tygodni minęło i ja ani jedna kosa mi trafiła.
Dobra.
Boże, kosy.
Witam was w drugim odcinku. Dzisiaj ze mną.
Mister KubaYT.
A co to było takie fajne, taka fajna, ale zablokowane. Ten motorek bym chciał, ten o. Nie gadaj, że mogę nim jeździć.
Co?
Weź mi nie gadaj. Nie gadaj mi. Tak mogę.
O, o kurde!
Ale...
Szkoda, że tego nie zatrzymałem. Szkoda, że nie widzieliście, ile to, ta broń kosztuje, nie ta. Patrzcie, ile mam teraz hajsy. sto dziewięćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt cztery centy. Ta broń, ty, ta broń tyle kosztowała.
No. <laughs> A tak nie.
Ta broń tyle kosztowała.
Przeszłem.
Co?
Otworzę te skrzynki, już kończę odcinek.
Hajs leci z nieba.
Otworzę te skrzynki, już kończę.
Hajs leci z nieba. Hajs leci z nieba. Od kiedy, od kiedy hajs leci z nieba?
Od teraz. Yy, otworzę te ostatnie skrzynki, ziomeczki, i kończę odcinek. Bo mi się nie chce tak długo otwierać. Myślę, że to takie, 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 takie proste.
Ja tak myślę.
Ja też.
Boże.
Quicksilver, no Boże, skup się. Kuba, skup się, traf jakąś kosę. Skup się. Kosa, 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 kosa. Widzicie, skupiłem się i przeleciały mi czerwone skiny i teraz różowy. A teraz się przestałem skupiać, bo zacząłem rozmawiać, gadać do was i... I, i kupa wyleciała. Skup się, skup się, skup się. Za mało się skupiłem, system lock mi wyleciał.
Głupi.
Teraz skup się, co teraz będzie?
Teraz tak.
Skup, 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 skup. I znowu, znowu to samo. Negev, no to nie jest Negev, Negev, ale nieważne.
Skup się. Skup się, czy nie?
Skup się, skup się. No to samo.
Skup się, skup się, skup się, skup się.
Cały czas mi wylatuje system lock.
Skup się.
Ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka.
Skup się, skup się.
Ostatnia skrzynka.
Nagrywam.
Kosa! No kurde no.
Nagrywam.
No czemu no? Boże, to jest Simulator, no.
Nagrywam.
Dodaję jeszcze parę skrzynek.
Nagrywam.
Co?
Za karę.
Jednak też nagrywam.
Znaczy?
Jednak też nagrywam, mówię.
No to pięć minut masz, ja spalę i idziesz pisać do zadania.
Okej. Kurde.
To może ja te kosy otworzę poza odcinkiem. Zatrzymajcie się i cześć.